Cześć! Dzisiaj znajduję się na przedmieściach Sorsogon, jest to Barangay Bunong. E, jak widzicie, pogoda jest wyśmienita, jest e, bardzo gorąco dzisiaj. Z racji, że znajoma, e, a raczej przyjaciółka od mojej żony zaprosiła nas na swoją posesję, to dzisiaj poruszymy temat tego, w jaki sposób buduje się domy na Filipinach, e, no i jak wyglądają ogólnie sprawy związane z dokumentacją, także zapraszam na odcinek.
Makalupit sa naagian, pinakasik, pinakadaksik, Sila mo ginuna mong bilaki gahi. Suya lang mo amo ang pinakagahi. Among kasuba pinakagahi. Pero kasing-kasing na mo humok siya gahi.
Jak widzicie, jest to pole ryżowe, które przed e, jakby całym rozpoczęciem tej budowy zostało osuszone i trwało to cztery miesiące. E, zejdziemy sobie za chwilę na dół, e, jest to przy głównej drodze, także e, opowiem Wam więcej o detalach, no i zobaczymy dokumentację.
The what the owners of the land.
Jak widzicie, tu jest takie troszeczkę strome zejście. Tu już ktoś sobie też wybudował w oddali dom i e, tak jak mówiłem, e, było to kiedyś pole ryżowe i teraz na chwilę obecną e, tak wygląda fundament. E, także tak jak e, widzieliście zapewne e, film z mojego wykonania fundamentu na Filipinach, taką metodą zbliżoną powiedzmy do e, tego, co robimy w Europie. Tutaj jest to zupełnie inne, bo macie po prostu wykonane mm, jakby wykop, jest usunięta ziemia. E, jeszcze tutaj Vanessa powiedziała mi, że e, pod to był umieszczony kamień, bo ten grunt jednak pod e, pola ryżowe no, ma tendencję do pracowania, bo był mokry zawsze. No i widzicie, są wylewane takie słupy, więc e, no jest to zupełnie inaczej zrobione. I teraz tak, wyobraźcie sobie, jaką to ma wadę, bo o wadach trzeba powiedzieć, że grunt jest niespójny sam w sobie i teraz wyobraźcie sobie, że te elementy, te słupy, które tu powstaną, one między sobą zaczną pracować i to niestety powoduje właśnie przesunięcia ścian, jakieś pęknięcia, więc to musiałoby być na tym poziomie ze sobą jakoś związane, a z tego co wiem, no nie zawsze Filipińczycy związują. No i zaraz wam pokażę, jak wygląda projekt całego domu, bo tutaj znajoma właśnie wszystko przygotowała, więc ja się zaraz przeniosę tam do chatki, którą sobie tutaj postawili, taką tymczasową. No i opowiem wam więcej. Oczywiście to będzie w języku angielskim, ale zaraz do tego po prostu dołączę moją interpretację e, słowną i, i tłumaczenie tego, o czym rozmawiamy.
Right, I'm going to Vanessa. Hi, Vanessa!
Hi, David.
Okay, show us what you have here. I see some nice project. It's a survey.
Yeah.
Także widzicie, tu mamy plan geodezyjny zrobiony przez geodetę. So this is the lot number, the, the shape and the size, and this is the national road.
Yeah, we're actually um near the national road, and we have actually we have this is our own lot, four hundred square meter there.
Mm. Mm, the whole area here.
The- But the whole area, yeah, whole area is actually ten thousand six hundred fifty-six square meters.
Okay. Wow. That's a big lot.
So we subdivided that into four uh four landowners.
Ah, okay. So this is the map for only this small tiny.
Yeah, for yeah, four hundred square meter.
Okay. Okej, więc tak to wygląda.
So
Tutaj macie tą drogę. Na pierwszej mapie jest pokazane powiększenie tej posesji, a tutaj jest pokazany jakby cały teren, który został później podzielony przez geodetę. Okej, sige.
yeah.
How much was the cost of making the survey?
Um actually for the whole the mother lot, so that's for the ten thousand six hundred fifty-six square meter, that's um twenty thousand.
Mm. Okay.
twenty thousand, right, Dad?
twenty thousand pesos.
twenty thousand the overall.
twenty thousand. Okay.
And then because we have to pay for my father's survey, which is ten thousand, and our survey ten thousand.
Ah, okay.
So usually it would uh it would cost actually thirty thousand, but yeah, but uh so mother lot, this mother lot is ten thousand.
Uh, in total twenty. thirty thousand. Ah, okay. Mm. <clears throat>
My dad's, my father's lot, ten thousand, and for our lot, another ten thousand.
ten thousand.
So that's for the survey.
Więc tak jak widzicie, był cały ten teren i on został podzielony, czyli koszt jakby podzielenia dla każdej indywidualnej działki to było dziesięć tysięcy peso, dziesięć tysięcy peso i dziesięć tysięcy peso, czyli w całości gdzieś e, trzydzieści tysięcy e, peso. So what about the title? Was it O C T before, original title, P C T, or just tax declaration?
It's actually,
How is it?
yeah, from tax declaration, but we're trying to process the title already.
Mm-hmm.
So we've had this um from agricultural to residential. Yes, so yes, so that's why, because we're building a residential house, so automatically if once we process the title, it would already be residential if it's less than one hectare.
Ah, it's very popular here. Hmm. Ah. Mm. Okay. So you will get like actually the very first title for this land because it was untitled because of the agriculture reform.
That's correct. Yes.
No więc słuchajcie, ten, te tereny z racji, że to były pola ryżowe, one nie były zarejestrowane na zasadzie, że był wystawiony tytuł ziemski, więc tak naprawdę Vanessa teraz e, robi te wszystkie dokumenty, żeby zyskać e, właśnie tytuł na zasadzie, że jest po prostu właścicielem, zostanie to w Registry of Deeds, czyli w rejestrze przybytków zarejestrowane. No i to będzie pierwsza rejestracja, bo tu jest tak, że te wszystkie grunty, które należą do tych reform tam e, rolniczych, one nie miały wystawianych tych tytułów, nawet jeżeli ktoś tam był właścicielem i płacił za to po prostu sam podatek, czyli te tax e, declaration. Okay, so what is your plan? Because I see that you started some structure here at the property. What's that?
Yeah, um, the size, this is a residential house.
Mm.
So, um, the size is nine by thirteen. Yeah, so that's nine by thirteen um meters, n- nine by thirteen.
Wow. Feet or meters? A, okej.
So, uh,
dziewięć na trzynaście stóp e, rozmiar, bo tutaj, e, no tak jak mówię, jest miara amerykańska, więc nie jest to w metrach i to będzie domek. Ok.
yeah.
So is it gonna be the simple one or two-story house?
Um, two-story house. So below would be the parking area.
Mhm.
Yeah. And then the guest house. I think we can show you the uh, plan later.
Wow. Really?
And then, so it's more of business on the ground floor.
Yes, it's gonna be nice.
And then on the second one is our room and living room, living area.
Mhm. Wow. Więc tak w skrócie wam powiem, będzie to domek dwupiętrowy za e, plecami, tak jak teraz stoję, jak wam wcześniej pokazywałem wejście. E, będzie przestrzeń parkingowa, no i tutaj będzie, jakby to powiedzieć, na parterze jakaś przestrzeń biznesowa, no i góra będzie oczywiście e, terenem e, mieszkalnym. Okay. So that's it. We saw the, the projects. Do you have the house project with you?
Yeah.
Okay. Zobaczycie za chwilę projekt e, domu.
So
Robimy to tak trochę na, na dziko. Zobaczcie, jest wszystko przygotowane. Bardzo skrupulatnie zresztą. No i... So how long it takes to process the papers to get uh, the land title?
we actually started since April, May, June, July, August, September, October.
Mhm.
It took us six months.
Six months to process.
Six months.
Czyli widzicie, sześć miesięcy trwa jakby złożenie dokumentów i procesowanie tego, żeby zdobyć e, tytuł. A więc ja myślę, że no pół roku to nie jest tak długo na warunki filipińskie. Ważne, że się to da e, zrobić, bo no są miejsca, których no niestety nie da się. Tu zobaczcie sobie, jak wygląda dom. Nice. How much was the project you paid for uh, making the all the drawings, the architect?
Okay. Yeah. So uh, we had a package for twenty-five thousand that already includes um structural, um also the plumbing, um what else that electrical, and then geodetic.
Mm. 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 You have to watch out. Ah.
Also, it includes the budgeting or the Bill of estimates. Yeah.
A, czyli widzicie, cały ten projekt e, kosztował gdzieś dwadzieścia pięć tysięcy peso i on jakby zawierał w sobie już ten e, rysunek architektoniczny, te wszystkie kalkulacje, koszt również całego projektu, no i sprawy związane z podłączeniem e, energii elektrycznej, bo to też tutaj wszystko jest. Więc ja wam powiem szczerze, że no jak na koszty filipińskie porównując z polskimi, to są znacznie niższe koszty, ale podejrzewam, że to też może zależeć od e, po prostu no, architekta, jakiego sobie weźmiecie, lub od, od firmy, którą sobie weźmiecie, nie? Tutaj stoimy na takich deskach, więc e, trzeba uważać, bo te deski mogą pęknąć.
Kaso nakiusap lang kami sa P N P tsaka sa munisipyo na kung pwede mag mag-start na kami kahit
No i tak jak widzicie, przestrzeń jest otwarta, nie ma tutaj e, nic poza, powiedzmy, nie wiem, kilkoma bananami. E, no i ma to swój plus, bo tak jak mówię, osuszenie terenu trwało nawet i do pół roku, więc teraz jeżeli oni nie będą ponownie e, uprawiać tego jako ryż, to mogą tutaj zrobić jakąś fajną, powiedzmy, przestrzeń użytkową. Alright, here we have a project.
Yeah, the plan. So we have the ground floor plan, the second floor, and then the roof plan.
Mhm. No i tak jak widzicie, tutaj jest właśnie projekt pokazujący przestrzeń parterową, a drugie piętro, no i dach, więc można powiedzieć, jest to wykonane tak samo jak, e, jak u nas. What is the approximately cost of making that kind of house? I mean, in total to the to the raw state.
Yeah. In total, how much that? Uh, it will, according to our architect, uh, it would cost three three million.
Yes. Three million.
Yeah, three million.
So you will become a Filipino millionaire. <laughs> Okej, więc widzicie, to co obliczył architekt, no to wychodzi, że gdzieś trzy miliony, ale ja zawsze mówię, to trzeba gdzieś tak liczyć z górką, bo nieraz są e, wydatki, których się po prostu no, nie, nie spodziewamy, także no tak to, tak to wygląda.
<laughs> Uh,
So what kind of business you're planning to open here?
Um, we're actually uh planning because this is along the road, national highway.
Yeah. Mm-hmm.
So a lot of travelers would pass by, and there will be a gasoline station near us that will be built.
Yes. Exactly. Mm. Yeah.
So we're planning to have a restaurant.
Wow, uh, that's a good idea because uh, this area is actually empty here.
Yeah.
There's only neighborhood but no business structures.
Yes. Right.
Więc e, tak jak tutaj Vanessa opowiada, że jest tutaj plan albo już powstaje stacja benzynowa. E, no i po prostu dzięki temu, bo tutaj dużo turystów przemierza gdzieś przez tą główną drogę, jest możliwość, żeby po prostu no, zatrzymać się i coś zjeść, więc będzie to taki typowo e, projekt e, restauracyjny, także no, Wygląda to dosyć ciekawie. When, when the workers are going back to, to, to job, because it's already Sunday, so they are not working today.
Yung gumawa nun,
Yeah, it's their rest day today. So we have six
Uh,
hmm, wala.
workers.
six workers.
Six workers.
Halos pwede kang tirhan kaso may mga
One is the head of the worker.
Ah, supervisor.
Um, so is he he's a supervisor.
Ah, okay.
Um, they'll be back tomorrow.
pero di na sila natira, Kuya Abigail.
It's Monday.
How many hours approximately they are working here?
So eight hours. So they will start at eight a m.
Eight per day.
Philippine time and then will end at five, and they have like two break times and one lunch.
Okay. Mm-hmm. Two break time.
So we would give them the snack.
Ah, nice. What is the labor price per hour?
Um, per hour is um six hundred, that's six hundred, right?
six hundred pesos.
six fifty for the skilled or the the supervisor.
Mm-hmm.
And then for the skilled worker, it's five fifty a day.
five fifty.
And then for the laborers, a day, not per hours, per day.
A day, so not per hour, a day. Ah, okay. Per day.
And then four hundred for the four fifty, sorry, four fifty for the laborers, the one who assists.
The ordinary one. A, okej.
Yeah.
Czyli widzicie, e, robotnicy pracują generalnie przez sześć dni, e, mają swojego, jakby to powiedzieć, e, nazwijmy to odpowiednikiem, nie wiem, no nie chcę nazywać tego na-, nadzorcą, ale będzie to pewnie jakiś kierownik budowy, e, który zarabia najwięcej, bo sześćset pięćdziesiąt peso.
Sa inyo, magkano ang
No i ci wszyscy tacy robotnicy, e, powiedzmy, no, robiący podstawowe jakieś tutaj rzeczy, e, pięćset pięćdziesiąt. I to jest stawka na dzień, czyli, e, tak jak u mnie w mojej okolicy jest to gdzieś między dwieście a trzysta peso za cały dzień, gdzie ja na przykład za cztery godziny tyle chłopakom pła-, płaciłem, bo uważam, no kurczę, to i tak jest niska stawka. To tutaj na wyspie Luzon, e, no, koszty są większe i to też jest pewnie związane z tym, że robi to jakaś firma, a nie jakaś, powiedzmy, zbieranina ludzi. So what is the time, uh, for making the project to be ready to, uh, uh, start living, start organizing business
Um, actually, our target would be hopefully by next year, hopefully, because we have to earn and save that <laughs> three million.
by next year? Ah, okay, okay.
Um, but so far, yeah, uh, hopefully by next year.
Pero kung mga nag-ano lang,
Czyli tak jak widzicie, no gdzieś, e, Vanessa ma nadzieję, że w przyszłym roku skończą tutaj ten projekt. No i to wszystko zależy od pieniędzy, bo jak sami wiecie, nawet i w Polsce taka budowa to jest, e, no, <laughs> niekończąca się studnia potrzeb, tak? I tu jak widzicie mają takie podłączenie elektryczne i co ciekawe, e, widzicie, tu każdy może przyjść z ulicy. E, podejrzewam, że może sobie nawet podładować, e, telefon. No i tutaj jest skrzynka bezpiecznikowa i widzicie takie podłączenie tutaj do słupa. So what, this is not secured, so I can come here and charge my phone. <laughs> Alright.
Tutaj macie widoczek z drugiej strony pokazujący drogę. Jest tu troszeczkę taki hałas, ale ja myślę, że wszystko zależy od tego, jak szczelny będzie dom. No i ogólnie tu jest do wykorzystania dużo rzeczy, jest główna droga, więc to już daje same, jakby to powiedzieć, profity płynące z otwierania jakiejś działalności gospodarczej. No i zobaczcie, jakie tutaj macie piękne widoki. Zobaczcie, tutaj jest a, przyrząd do gięcia drutu. Wygląda identycznie jak ten, który ja mam, czyli ktoś zespawał e, łożysko. Zrobiona jest taka dźwignia. Tutaj możecie włożyć drut, no i go gniecie, nie? Tu widzę, że ten drut jest tak wrzucony, powiedzmy, troszeczkę do, do wody. No i e, jest to szesnaście milimetrów z tego, co widzę, więc e, znacznie e, grubszy element. Dobrze, ja wracam do Vanessy. I teraz sobie tutaj porozmawiamy z Vanessą. Alright, Vanessa, tell me, how is it to process the documents here at the very beginning?
Yeah, from well, we started with uh, asking from our uh, house design, of course.
What's the starting? Okay.
Um, I have a friend who's an architect, and then um, of course I gave her um, the our dream house, and then she yes.
Okay. Ah, the, your imagination about your future house.
So um, everything um there.
Okay.
So and then after that, after building that, we had a structural plan, like what I mentioned a while ago, the plumbing, the electrical, and then the geodetic. So done with that, and then we processed the permit. So um, in the permit, uh, we we secure all the requirements uh, from our municipality, from our from the government.
Okay. Mm-hmm.
And then after the permit, we made sure that uh, it's complete, of course.
Okay.
And yeah, so uh, we process all the papers, especially for the land. So so there.
A, okej.
And uh, once approved and sealed um, by the engineers, so we're ready to go there.
Mhm. A, okej. Więc wygląda to tak. Vanessa powiedziała, że ma znajomą, która jest architektem, no i pokazała jej swój taki wymarzony dom, jakby to chciała, żeby to wyglądało. No i ona też dała jej wskazówki odnośnie tego, od czego zacząć, co należy sobie zabezpieczyć, bo tu też są pewnego rodzaju pozwolenia. Musicie mieć właśnie od inżynierów, architektów e, różnego rodzaju dokumenty, czyli pewnie coś takiego jak u nas się nazywa plan zagospodarowania przestrzennego. No bo jak widzicie tutaj te fundamenty już są, więc na to też jest plan i zrobiony projekt razem z tymi wszystkimi e, opisami. No i tutaj jeszcze było te pozwolenie i pewnie te warunki, które należy spełnić właśnie z tego lokalnego urzędu miasta, bo to pewnie jest, może być jakieś, mogą być jakieś różnice, jeżeli chodzi o urzędy miasta w Filipinach odnośnie tego, co wymagają. Okej.
Na lang yung mga panghuhulog dito
Yeah, so I'm showing some of the traditions here in the Philippines.
Tu macie tradycje, jakie są na Filipinach. What's that?
Those chickens slaughtered. Um, so we put every foundation blood.
A. Okej.
So in a, in our tradition here, this is for the workers not to be not you know to be safe while working.
A, okej. Czyli to jest taka tradycja, gdzie jest zabijany kurczak, zapewne później jest jedzony. No i ta krew kurczaka trafia tutaj do ziemi i ma to na celu jakby uchronić tych robotników, żeby ta praca tutaj wykonywana e, była bezpieczna.
There. So we put um some religious art, art uh, religious paraphernalia.
No widzicie, tutaj są różnie, również wkładane. Is it going to the soil?
Yes. Yes.
Czyli widzicie, są jakieś monety, e, jakieś e, religijne sprawy, no i to wszystko jest wkładane tutaj do, e, powiedzmy, pod ten dom, pod fundament.
And this is what they do there.
Okej. Nie będę za bardzo zoomował na te kwestie związane tutaj z, z tym zabijaniem, bo może, e, że tak powiem, gdzieś tam YouTube e, no, próbować mi to ocenzurować. W każdym razie no, jest taka tradycja, e, tak jak u nas się pewne rzeczy też robi, to na Filipinach e, też to gdzieś tam e, istnieje. So as for now, what was the cost of making the foundation?
Just for the foundation, since we use the strongest steel or kabilya here in the <laughs> Philippines, so almost four hundred.
Okay. Kabilya? O. czterysta. Czyli widzicie, ten koszt wykonania tego, co już jest w całości, podejrzewam, ze wszystkim, co tu było wykonane, e, to jest czterysta tysięcy peso, nie? Także widzicie, jest to cena znacznie wyższa od tego, co myśmy e, zapłacili na, e, przy, przy budowie domu tam u nas na, na prowincji, także tak to wygląda. Okay, Vanessa, so I'd like to wish you everything best, to success, to have your dream, dream, dream house finished as soon as possible without any uh, additional worries.
Yeah.
And, and that's it. So to był e, odcinek o budowie domu na e, Filipinach, w pobliżu większego miasta. Jeżeli się Wam podobał content, subskrybujcie, lajkujcie. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!